Banknot o nominale 200 tysięcy złotych budzi nieufność w gdańskich sklepach. Nowy, nieznany, nie wiadomo czy prawdziwy. A nieco starsi pamiętają, jak oglądaliśmy pod światło pierwsze 1000 złotówki, zwane wtedy malowankami.
Dobry wieczór. Ta malowanka jest jak najprawdziwsza. 200 tysięcy złotych, 2 i 5 zer. Nie wierzą Państwo w te banknoty, bo jest ich jeszcze za mało w obiegu, ale będzie coraz więcej.
Środa, dzień targowy w Radzyminie. Dzisiaj mniej handlu, przede wszystkim rozmowy.
Mleko wyszło mi za listopad 428 zł, a litr ropy kosztuje 1900.
To poszło 300, 500%, a nasze co to pójdzie? 100% ten świniak nawet, no to co to za niego? Tego mleko stoi w normie już od x czasu. Jaka to cena mleka? 500 zł, a piwo kosztuje 1000 czy 1500? To jest porównanie, krowy chodzić ogon wycierać i dawać jej żyć.
Żeby się opłacało, rolnicy podnieśli ceny. Za parę prosiąt żądano 300 tysięcy złotych. Jeszcze 2 tygodnie temu były o połowę tańsze. Krowę ceniono na 1,5 miliona złotych. Kilogram żywca już powyżej 6 tysięcy. Nic dziwnego, że tutaj sprzedających jest wielu. Cena skupu żywca w GS-ie 4000. Przed skupami GS-u nie ma nikogo.
Również pustawo w sklepach mięsnych, poza dyżurną zwyczajną prawie nic. Na bazarach mięso było, ale dla odważnych, którzy nie bali się dać 30 tysięcy za kilogram i do tego kupować mięso spod samochodu. Tymczasem za metr kwadratowy sklepu w śródmieściu Warszawy płaci się 50 tysięcy czynszu miesięcznie, ale na biednego nie trafiło, skoro można sobie pozwolić na luksus niehandlowania oraz 2,5 strony w książce telefonicznej, zarządów, działów, oddziałów, prezesów, wicedyrektorów, zastępców i im podobnych, to w gąszczu tylu ważnych spraw może przecież wymknąć się ta jedna – brak zaopatrzenia mięsnych sklepów. Pociesza fakt, że warszawskimi sklepami zainteresował się minister. Natomiast smuci to, że w kręgu zainteresowania ministra był problem widocznych lub niewidocznych cen oraz czystość haków. Czy jest pan zadowolony z działania sieci pańskich sklepów?
Nie jestem zadowolony. Wiem, że pan ma na uwadze sklepy mięsne przede wszystkim teraz.
Tak. Co się stało z mięsem?
Nie ma dostaw przez ostatnie 2 dni. Nierealizowane są zamówienia większości naszych spółdzielni.
Czym wam Społem pomaga tutaj?
Ja myślę, że chyba niczym.
Oni nas zaopatrują w towar.
A Społem pomaga w zaopatrzeniu?
Tak, proszę pana.
Jak pani zdaniem robi to dobrze?
Nie.
Społem pomaga. Społem zabiega o towary, zawsze zabiegało i teraz również.
Ale nieskutecznie.
No nieskutecznie, bo nie ma towarów.
Czy nie pozbył pan by się sklepów mięsnych?
To robimy. W tej chwili ponad 5 tysięcy sklepów nasze spółdzielnie przekazały do dyspozycji innych organizacji bądź władz terenowych. Jest to konieczne. Społem się odchudza.
Odchudzić się musi nie tylko Społem, natomiast tyją portfele. Coraz więcej papierków.
W nowym nominale może pan na pewno 1 000 000 złotych zmieścić.
Milion wejdzie, tak?
Tak.
A tu?
Albo taki portfel, tak zwany kelnerski, rozkładany.
U, tutaj to chyba ze 2 miliony wejdą, prawda?
Format banknotów.
Oto trzy modele na hiperinflację. Już chociażby dlatego nie mogą być tanie. Od 70 do 90 tysięcy złotych. Okazuje się, żeby kupić portfel, trzeba mieć wypchany portfel. Kwoty coraz większe, a okienek nie przybywa. Zapas na grosze już wchłonięty. Konstruktor nie przewidział, że rachunek w sklepie może mieć 7 cyfr.
Tego też nie przewidziano. Poznański Wydział Komunikacji. Kolejka ludzi wyrejestrowujących samochody.
Sytuacja jest taka, że jeden przejechany kilometr jest zbyt kosztowny, żeby można było eksploatować samochód.
Tablice rejestracyjne próbne, na tyle, ile potrzeba. I po co płacić 500 000 za samochód, który stoi w garażu?
A tak można?
A tak można.
Podobnie w Krakowie. Parkingi pełne, ale na ulicach pusto. Na stacjach benzynowych też zatankowanie malucha 50 tysięcy. Łódzka Wólczanka, najsłynniejszy w kraju producent koszul. W tym roku firma boi się, czy sprzeda całą produkcję. Ratunek w eksporcie. Dotąd za granicę szła połowa produkcji, ale czy drugą połowę weźmie po nowych cenach rynek wewnętrzny, nie wiadomo.
Wiadomo, że dochody w najbliższych miesiącach zostaną mocno ograniczone w stosunku do wzrostu cen.
Przypomnę jeszcze, że jest to najprawdziwszy banknot. Na początku wiadomości 200 tysięcy, teraz jakby 190. Żeby go oddać, muszę dołożyć. To wszystko, do zobaczenia.